Cześć, witam Was bardzo serdecznie na tym odcinku tu świątecznym, bardzo świątecznym. Nagrywam to o 3 nad ranem po Wigilii już, ale na Was to będzie pierwszy dzień świąt, godzina 18. Wiem, że późno, ale chciałem taki odcinek nagrać. Fajnie się przy tym bawię i bardzo przepraszam, bo dostałem dzisiaj na gwiazdkę nowe oświetlenie. 3 softboxy dostałem i tak mnie widać, że o mój Boże. I mam kilka spraw do Was. Po pierwsze możecie... Poczekaj, nie od tego zacznijmy. Zacznijmy od tego, że bardzo dziękuję za TikToka, że wbiliście 1600 followersów i bardzo za to dziękuję. Dziękuję za to, że jesteście, że piszecie te komentarze, bo wczoraj o godzinie 5 nad ranem jest takie, budzę się, tyk, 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 tyk i tam jest dużo tych komentarzy, niektóre wyświetlą się teraz. I tak na spokojnie zaczniemy sobie odcinek, żeby pogadać, wiesz, pogadać z widzami. Przy takim dobrym oświetleniu można pogadać trochę. Tak, można pogadać. Bo nie można. Jest fajne oświetlenie. Dostałem od Mikołaja taką paczuchę. Stój. Stój. Pierwszym tym, co dostałem od Mikołaja, to jest unboxing od Mikołaja. Dostałem klapusie wagi pierwszej. Dostałem klapusie wagi pierwszej. Drugą rzeczą, którą dostałem, to jest oryginalna bielizna wagi pierwszej. Oj, dostałem skarpetki w kropeczki. A teraz możecie, wyciągam na was przycisk subskrybuj, możesz zasubskrybować, jak dotarłeś do tej chwili, możesz zasubskrybować mój kanał, być na bieżąco, kliknąć ten czerwony guzik, żeby stał się szarym guzikiem, bardzo szarym. I lecimy po następne rzeczy. Dostałem piżamkę Oj, piżamkę dostałem. Można wypieprzyć tą piżamkę, która jest godzina, ja pierdyle. Dobra, jest godzina 4 nad ranem. Nie wiem, co ja tu w ogóle robię, ale żyję. Nagrywam tu dla was. Tak bardzo serdecznie nagrywam dla was. Nie widzieliście mnie w warkoczach. Albo niektórzy ze snapa mnie widzieli. Odczytuję każdego snapa od każdego człowieka. Za dużo tych snapów mam i jak się poczułeś winny, że nie odczytuję na przykład przez 2 dni od ciebie snapa, to wiedz, że ja odczytuję każdego snapa. Tak i tak dojdę do ciebie. Serdecznie odczytuję te snapy. Dostałem też rękawiczki. Takie rękawiczki, rękawiczki. Rękawiczki dostałem. Dostałem też majtki. Majtki dostałem. Dostałem majtki. Dostałem perfumy. Perfumy wagi pierwszej dostałem. Tak, dostałem perfumy, nie wiem, La Rivers, coś tam. Polecam. Bardzo polecam. Dostałem termikę. I w ogóle jestem bardzo ciekawy. Jestem tylko jednego ciekawy. Jak już wyjąłem z torby na prezenty, jestem ciekawy, jak to śmierdzi. Że jak to pachnie po prostu. Mordo, wypierdalaj. O. Jestem bardzo ciekawy. Oj, oj, oj. Jestem bardzo ciekawy. Spirytem pachnie. Jak spirytem pachnie, to źle. Bardzo źle, powiem ci, to jest łatwopalne. Spiryt zawsze był łatwopalny. O, i teraz trzeba to wsadzić jakoś normalnie, żeby nie było takiego kompromisu, że ja w ogóle coś odpakowywałem. Oj, teraz będzie ciężej. Teraz będzie ciężej. O, i to jest cały unboxing, co dostałem. Dostałem jeszcze Studio dostałem to, co widzicie teraz, dostałem green screen i lampy. A tak to możecie napisać, co tam u was i w ogóle to jest taki odcinek, żeby sobie pogadać, odpakować prezenty, pośmiać się, pownerwiać ludzi, nie pownerwiać, nie wiem jak to nazwać, ale elo mordo, zajebisty odcinek to będzie, bardzo zajebisty. Za dużo światła, powiem ci. Jedna lampa. Jedna lampa chyba wystarczyłaby, bo mam ich aż 3 lampy. I tak po prostu fajny jest ten film. Siedziałem sobie kilka godzin temu, siedziałem na Omegle, spotkałem fajnych ludzi. Bardzo fajnych. Którzy mi zmienili konteksty życia. Tak jakby elo mordo, powiem ci, zaje fajnie. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, czy źle. Powiem ci, że fajny będzie z tego dźwięk. Fajny dźwięk, fajne nadgłośnienie, fajne... Nie wiem co jeszcze. Możecie napisać komentarz, będzie radośnie. Jak chcecie, żebym nagrywał więcej takich dziwnych rzeczy, <laughs> odpakowywanie rzeczy, to mogę odpakowywać. To teraz trzeba tak szybko to spakować. Jebut. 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 Dobra. Spakowane prawie. Kapcie. Kapcie jeszcze trzeba spakować. Tak zajebiście się czuję. Przy tych lampach jestem tak widoczny, jak dupa u Maryni. I powiem wam, że się fajnie po prostu bawię przy tym, jak na was nagrywam. Też się bardzo fajnie bawię potem przy montażu. I możemy się umówić, że do 1 stycznia chcę wbić 1000 na YouTubie. Jak to się uda, to będę bardzo szczęśliwy.
Bardzo wtedy będę szczęśliwy, bo chciałem 1000 na TikToku, ale cud się zdarzył i udało mi się 1600 uzbierać. I możecie powiedzieć, w jakich godzinach chcecie live'y. I w ogóle takie elo mordo, wszystko będziemy robić tak po prostu zajebiście. Możemy robić live'y, wszystko. Jak mi w ogóle możecie się do mnie nawet odezwać. Serdecznie was wysłucham. Jak ktoś ma mój numer, to może napisać mi SMS-a. Jak ktoś ma mojego snapa, może napisać snapa. Jak ktoś ma mojego Twittera albo coś, to też może napisać. Tu będziecie po prostu mieć teraz. Teraz wam tu będą się pokazywać moje social media. Możecie napisać, skontaktować się ze mną. Będzie mi bardzo miło. I wesołych jeszcze świąt. Tych 2 dni, bo były 3. To będzie jutro, to będą 2. I miłego Sylwestra. Życzę upicia się w 4 dupy. Jak znam życie, to ja też się upiję. Tak. Nie powiem, że nie. Ale bardzo pozdrawiam Weronikę, pozdrawiam Natalię, pozdrawiam Oliwię, pozdrawiam Filipa, pozdrawiam drugiego Filipa, pozdrawiam Arizonę, możecie wbić do niego. Pozdrawiam Jacoba, Kubę Trzaskomę pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich ludzi, pozdrawiam youtuberów, którzy też się wysilają. Pozdrawiam wszystkich obecnych na tym świecie. I liczę na to, że obejrzycie to do końca. Jak przeżyliście tu, to możecie napisać hashtag dożyłem do końca. O, dzisiejszy hashtag dożyłem do końca, żeby były jakieś zasięgi i żeby było fajnie. A w ogóle Weronika ma niedługo urodziny i mam na niej prezent i planuję jakiś nagrać film, z tej okazji film, na przykład reakcję Weroniki na prezent. Nikomu jeszcze nie zdradzałem, co to będzie, ale kosztował mnie ponad 150 zł, możecie to zrozumieć. To jest tragedia. Życiowa tragedia, wydać na dziewczynę 150 zł. To polecam, wydaj 150 zł, żeby dziewczyna była zadowolona.
I tak zajebiście jest. Fajnie się z wami gada przy oświetleniu. Mogę wam nakręcić snapa. Nakręcę tu snapa. Nakręcę snapa. Ui, ale fajnie. Tam w ogóle jest green screen. Jak widzicie. Nakręcam snapa, bo nakręcam odcinek. Pozdrawiam wszystkich na odcinku. I tak ten. Na tego snapa. Na drugiego snapa też trzeba nagrać. Pozdrawiam wszystkich na odcinku. Pozdrawiam wszystkich na odcinku. Nagrywam unboxing. I pozdrawiam. Jak ktoś to widzi, to nagrywam o 3 nad ranem film na swoich widzów. Tak, i pozdrawiam wszystkich widzów i pozdrawiam wszystkich snapowiczów. Nie wiem, będę o 18 film. Ten film będzie o 18 i fajnie się czuję. I zajebiście. I zajebiście, jeszcze w garniaku jestem. Tum, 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 tum. No, mordeczko. Możliwe, że niedługo będziemy kończyć. Ale w ogóle możesz mi zadać pytanie. Jak jesteś bardzo ciekawy jakiejś odpowiedzi na pytanie, możesz w opisie też zadać pytanie. Odpowiem na następnym odcinku. I się bardzo stęskniłem za nagrywaniem na YouTube'a i w ogóle za widzami się stęskniłem i chcę zacząć regularnie nagrywać. Wiecie, regularnie to znaczy regularnie. I będę musiał się z wami pożegnać. Powoli pożegnać się. Do zobaczenia następnym razem.